Dzień dobry. W kolejnym wydaniu informacji wita Państwa Wiktoria Błażejewska. Nasi dzielni reporterzy, mimo natłoku przygotowań do zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, a także konieczności szkolnej walki o semestralne oceny, które nie wzbudzają złości rodziców, lecz przeciwnie, mogą zaowocować podniesieniem kieszonkowego, nic sobie nie robiąc zimowej aury, poszukując ciekawych tematów, ludzi i miejsc. Tym razem zainteresowali się konkursem młodych talentów Rozwiń Skrzydła, charytatywną działalnością żużlowców Unii Leszno, popularyzowaniem wśród młodzieży wiedzy o pięknej i tajemniczej Szkocji, ogólnopolskimi zawodami pływackimi, angielskim kolędowaniem na szczytny cel i Saibudokai, czyli najnowszym krzykiem mody w sztukach walki. W naszym regionie mamy mnóstwo talentów muzycznych. Potwierdził to konkurs o nazwie Rozwiń Skrzydła, który odbył się w Miejskim Ośrodku Kultury w Lesznie. Uczestnicy specjalizujący się w wielu dziedzinach sztuki estradowej prezentowali swoje zdolności przed surowym, lecz sprawiedliwym jury, któremu przewodniczyła gwiazda przez duże G.
O godzinie dwunastej w Miejskim Ośrodku Kultury stres przejął kontrolę nad finalistami konkursu talentów Rozwiń Skrzydła. Dzień wcześniej odbyły się eliminacje, na które zgłosiło się ponad sto osób. Do drugiego etapu przeszło dwudziestu pięciu uczestników. Ich ostatecznej oceny podjęło się czteroosobowe jury, któremu przewodniczył znany polski piosenkarz Mieczysław Szczęśniak.
Ludzie startują w konkursie i to można dobrze, bo mogą się porównać i, i porozwijać.
W młodzieży widać potencjał, bo już w wieku kilkunastu lat sięgnęli do piosenek Adele, a nawet do piosenki Somewhere Over the Rainbow, która jest standardem muzycznym z lat trzydziestych.
Dziękuję wszystkim tym, którzy, którzy się pojawili, bo udowadniacie, że jest mnóstwo utalentowanych ludzi zarówno w Lesznie, jak i w okolicach.
Talenty, które zaprezentowali uczestnicy, były bardzo zróżnicowane. Podczas konkursu można było ujrzeć pokaz żonglerki, tańca i trickingu, czyli sportu łączącego sztukę walki, gimnastykę i breakdance.
Hala widowiskowa Trapez była areną piątej edycji Biało-Niebieskich Mikołajek. W imprezie wzięli udział między innymi przedstawiciele klubu Fogo Unia Leszno. Nie po raz pierwszy okazało się, że żużlowcy to ludzie nie tylko o silnych mięśniach i niezwykłej odwadze, ale również, a może przede wszystkim, o wielkim sercu.
W niedzielę w hali Trapez odbyła się akcja charytatywna dla Julki z Gostynia pod nazwą Biało-Niebieskie Mikołajki. Była to już piąta edycja, a organizatorami było Stowarzyszenie Sympatyków Klubu Unia Leszno oraz sam klub.
Następna akcja będzie, bo zawsze jesteśmy chętni, żeby pomagać, zwłaszcza dzieciom.
Mnóstwo ludzi czekało zwłaszcza na gwiazdy wieczoru, czyli zawodników klubu Fogo Unia Leszno. Kiedy już przybyli, byli wręcz rozrywani. Starali się jednak nie zapomnieć o celu, jaki ich tu sprowadził, i z zaangażowaniem brali udział w licytacjach, z których pieniądze będą przeznaczone dla Julki.
Julce pomagaliśmy wcześniej, a teraz jesteśmy jako klub i chcemy jej pomóc również dzisiaj po raz ponownie.
Zapewnili nas, że z powodu martwego sezonu będzie więcej takich akcji, a zatem czekamy na realizację żużlowych obietnic.
W naszym gimnazjum uczniowie ciągle organizują przeróżne imprezy, by urozmaicić sobie szarą szkolną egzystencję. Tym razem odbył się Dzień Szkocki, który pokazał, że większość jedynkowiczów umie się bawić, nosząc kilt i ciekawe nakrycia głowy. Sprawdźmy, czy zabawa w przysłowionych skąpych klimatach wyszła na dobre naszym gimnazjalistom.
Szkocja często traktowana jest jako gorsza siostra Anglii, stąd też pomysł, aby skorzystać z przypadającego trzydziestego listopada dnia jej patrona Andrzeja. Na jej fladze widnieje biały krzyż na granatowym tle, zwany, jakżeby inaczej, Krzyżem Świętego Andrzeja. Uczniowie klasy trzeciej D przygotowali wiele atrakcji i konkursów, które pomogły zrozumieć szkocki styl życia, ubierania, tańczenia, a nawet odżywiania.
Zajęła, trzeba było przygotować scenariusz, quiz, a przede wszystkim zorganizować wszystkie osoby, które mogłyby ewentualnie pomóc.
Dodatkowo zgromadzeni uczniowie, dla których przepustką do zajęć prowadzonych w auli było przebranie na kraciastą szkocką nutę, mieli okazję poznać historię symboli tego kraju, jak choćby oset czy potwór z Loch Ness. Po podsumowaniu wyników wszystkich konkursów zwycięzcami ogłoszono klasę trzecią A, która nie dość, że wykazała się największą wiedzą na temat Szkocji, to również malowniczo i w komplecie założyła szkockie stroje.
Leszno pływaniem stoi. W tym stwierdzeniu, zwłaszcza w odniesieniu do młodzieży, nie ma krzty przesady. Basen przy szkole podstawowej numer siedem gościł najzdolniejszych nastoletnich sportowców w ramach kolejnej edycji Swimming Meeting, który na stałe wrócił już w sportowy krajobraz miasta.
Tradycyjnie do najlepszych należeli pływacy Akwawitu Astromal.
Pływalnia przy siódemce po raz kolejny tętniła życiem w związku z zawodami największych nadziei w tej dyscyplinie sportu. Blisko stu czterdziestu pływaków reprezentujących jedenaście klubów z całej Polski rywalizowało na dystansie stu i dwustu metrów. Ich zmaganiom z trybun przyglądali się rodzice i trenerzy, którym udzielały się emocje podopiecznych.
O ilościach zdobywanych medali przez naszych na pewno też można mówić, że ciągle idzie w górę. Dzisiejsze zawody są najlepszym tego przykładem. Już jest chyba sześć medali.
Młodzi sportowcy dawali z siebie wszystko. Wielu z nich poprawiło swoje życiówki, a Rafał Kusto z Orki Luboń był o krok od ustanowienia nowego rekordu Polski na dystansie dwieście metrów stylem klasycznym. Zabrakło mu zaledwie dwie setne sekundy. W gronie najbardziej zadowolonych ze swojego startu znaleźli się też pływacy z klubu Astromal Akwawit Leszno. Szczególne powody do satysfakcji mieli Juliusz Gosieniecki, który czterokrotnie stawał na najwyższym stopniu podium, a raz był drugi, i Oliwia Miller, której łupem padły dwa złote, dwa srebrne i jeden brązowy krążek.
Gwiazdka coraz bliżej, co wiąże się z wzrastającą z dnia na dzień świąteczną atmosferą. W gimnazjum numer jeden kwitnie piernikowe szaleństwo. Biegają po nim ubrani za gwiazdory czy elfy uczniowie. Pełną parą trwało też przygotowywanie Christmas Show, w którym uczestnicy walczyli o wygraną, komu przypadł najcenniejszy świąteczny prezent.
W atmosferze zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wszyscy nastrajamy się pozytywną energią. I tak było w czwartek w naszej szkolnej auli, gdzie odbył się Christmas Show. Wśród wykonywanych utworów dało się słyszeć takie hity jak White Christmas czy Merry Christmas Everyone. To wydarzenie w naszej szkole odbywa się co roku, ale w tym jest wyjątkowym, ponieważ dochód z koncertu zostanie przekazany rodzicom Paulinki Ciszak.
W obecnych czasach nasz świat jest poddawany różnym dziwnym eksperymentom. Jedną z dziedzin, której też one nie ominęły, jest sport, a konkretnie sztuki walki. Połączenie kilku ich rodzajów wydaje się być pomysłem na dobrą i widowiskową zabawę. Poznajcie Sai Budokai.
Seibudokai to dość nietypowy sport, będący połączeniem kilku stylów sztuk walki, między innymi karate, taekwondo i judo. Mimo że tajemniczo brzmiąca nazwa może trochę przerażać, sport nie jest aż tak skomplikowany. Zawodnicy posługują się komendami w języku japońskim, ale jak twierdzą, wszystkiego można się nauczyć.
Jakoś y, zacięcie i się chce to robić, to nie ma problemu.
Nie jest trudny, każdy to ogarnia.
Na sali panuje swobodna atmosfera, co jest bardzo ważne dla ćwiczących. Mimo tego, że ich przygoda z Seibudokai zaczęła się niedawno, zawodnicy mają nadzieję, że wystąpią na najbliższych zawodach.
Myślę, że to jest o wiele bezpieczniejsze niż typowe karate, typowy boks, kickbox, taekwondo ma kaski, no ale ten. Bo w, w kickboksie też ludzie walczą albo klatka jest, jest ściągnięta i walczą bez klatki, to wszystko może się zdarzyć, tak?
Życzymy im wytrwałości, bo w tym sporcie bardzo łatwo o mnóstwo siniaków, które mogą zniechęcać.
Szanowni Państwo, to wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia, nasza redakcja życzy Wam
spełnienia najskrytszych marzeń,
wspaniałej rodzinnej atmosfery przy wigilijnym stole,
braku kłopotów żołądkowych po przedawkowaniu smażonego karpia,
wyłącznie szczęścia i żadnych zmartwień,
trafionych prezentów zarówno dla Was, jak i od Was,
błogiego lenistwa przy czterdziestym szóstym oglądaniu Kevina,
a przede wszystkim tego, aby ten świąteczno-noworoczny czas otworzył przed Wami nowe, znakomite perspektywy i byście jeszcze chętniej niż dotychczas oglądali nasze przygody z kamerą i mikrofonem, nie bojąc się kliknąć lubię to.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!